To na samym końcu omówmy życie miłosne. Jak się ma u ciebie? Jak to tam wszystko wygląda?
Już myślałam, że kończymy.
Nie no, gdzie będziemy kończyć? Ludzie bardzo ciekawi, dawno cię nie było na salonach, nic nie wiedzą.
Moje... No, słuchaj, mi się wydaje, że to chyba nasz pierwszy wywiad w ogóle. Ja nie wiem, tak?
Nie, my rozmawialiśmy kiedyś na projekcie Lady, tylko to było bardzo, bardzo dawno temu.
Bardzo dawno. Jak jeszcze nie wiedziałam, co się dzieje. No, po programie. Jeżeli chodzi o moją miłość, no muszę powiedzieć, że jest to temat dosyć delikatny i wolałabym tego unikać tutaj teraz. No, moi obserwujący wiedzą, że dzieje się coś nie tak w moim życiu uczuciowym, natomiast ja trzymam się mocno i nie daję się złamać i wierzę w to, że kiedyś na pewno prawdziwa miłość przyjdzie do nas, prędzej czy później.
Ale że teraz masz z chłopakiem problemy komunikacyjne, czy jesteś singielką? Jak to mamy rozumieć?
To znaczy mamy bardzo ciężką sytuację ogólnie i po prostu nie chcę o tym mówić za bardzo. No jakby no, mocne, mocne. Myślę, że jak przyjdzie na to czas, to wszystko opowiem, bo to jest naprawdę bardzo ciekawa <laughs> historia, ale mam nadzieję, że
A jakie dajesz szanse, że skończycie razem?
to wszystko zależy od niego, jeżeli on będzie nad sobą pracował, jeżeli on uwierzy w to, że jest w stanie pokonać swoje słabości, to ja jestem gotowa jakby czekać na niego. Natomiast no, muszę też myśleć o sobie i myślę i muszę po prostu realizować siebie, nie? A co przyniesie czas, no to zobaczymy. Najważniejsze, żeby on dobrze się czuł i wszystko było z nim w porządku.
To ostatnie pytanie w tym segmencie, jak te problemy w życiu miłosnym wpływają na twoje życie? Bo ja na przykład jak mam problemy w życiu miłosnym, to nic mi się nie chce i tak jakby jestem taki bardzo obciążony i osłabiony. A jak jest u ciebie?
<laughs> Obciążony i osłabiony. No ja jestem energiczna zawsze, zawsze i wszędzie, ale faktycznie pytałeś, dlaczego się wycofałam troszkę z mediów. No właśnie dlatego, że gdzieś tam moje życie miłosne no, nie układało się tak jak powinno, więc musiałam troszeczkę odpuścić i nabrać siły, no przede wszystkim. Gdzieś tam szukałam winy w siebie, przepraszam,
Irena.
wytniecie to proszę. Irena tu siedzi.
No w sobie, w sobie, w sobie.
W sobie. Szukałam winy w sobie, natomiast no, gdzieś tam wina jest na pewno zawsze po obu stronach, więc no, warto pracować po prostu nad sobą.
No to miejmy nadzieję, że wszystko się ułoży i będziesz spełniona na tej płaszczyźnie, na tej, na tamtej, na każdej.
Super, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję ci bardzo, trzymaj się i do zobaczenia.
No i pozdrawiam, dzięki.